I wszystkie konie już w maszynie i wystartowały. Równy start. Teraz przejadą przed Państwem przed trybuną główną na prowadzeniu Polonia, ale tuż obok jest też Nomena. Hiszpan, wychodzi Ela, konie bardzo blisko siebie, Polonia na prowadzeniu. Polonia, Ela, Nomena. Konie bardzo blisko, wchodzą w zakręt zgrupowane. Polonia, Hiszpan, Nomena, Flemington, Ela, Silver Star. Tak wygląda w tej chwili kolejność. Polonia, Hiszpan na miejscu drugim, trzecia jest Nomena. Hiszpan i Nomena, następnie Ela, Flemington i zamyka stawkę Silver Star. Polonia na prowadzeniu, na drugą pozycję przesuwa się Ela. Polonia, Ela, 1600 metrów do celownika. Polonia i Ela bardzo blisko siebie. Za nimi w lekkim odstępie Nomena i Hiszpan, Flemington, Silver Star zamyka stawkę. Ela objęła prowadzenie w tym wyścigu. Ela na prowadzeniu, za nią Polonia. Ela, Polonia, Hiszpan, Nomena. Ela, Polonia, Hiszpan, Nomena, Flemington, Silver Star. Tak wygląda kolejność w tym wyścigu. 1000 metrów do celownika. Ela na prowadzeniu i oddala się od stawki. Konie wchodzą w powrót. Ela. Wygląda na to, że powiększa nieco swoją przewagę. Ela na prowadzeniu, za nią Polonia, następnie Nomena, Hiszpan, w odstępie Flemington i Silver Star. Konie wychodzą już z ostatniego zakrętu, wbiegają na prostą finiszową. 550 metrów do celownika. Ela na prowadzeniu, ale są tam też Polonia i Nomena. 400 metrów do celownika. Ela na prowadzeniu, Ela ucieka, Ela, ale nie poddają się też. Polonia i Nomena. Od zewnętrznej wychodzi Silver Star. Ela, Silver Star, Silver Star, Silver Star, Silver Star wysunął się na prowadzenie, zwycięża w tym wyścigu Polonia, Ela, Nomena, Hiszpan, Flemington.